Cześć! Z tej strony Ewa Niescioruk. Chciałam z Wami podzielić się e, moją cudowną historią e, i przemianą, jaka nastąpiła po tym, jak Kamila Rowińska stanęła na mojej drodze. Na dzień dzisiejszy jestem menadżerem w amerykańskiej firmie e, Unum, to jest firma ubezpieczeniowa i od ponad roku buduję swój wspaniały zespół sprzedażowy. Ale nie do końca tak było. Kiedyś, nawet jakieś, myślę, że siedem lat temu, osiem, byłam kobietą, która już była oczywiście matką, może nie oczywiście, ale była. E, natomiast e, byłam bardzo zakompleksiona, pełna niepewności, pełna braku wiary w siebie, oczywiście pomocna dla wszystkich, czyli wtedy powodowało to, że byłam ofiarem, ofiarą, wybawcą, nawet i katem. E, czyli inne rzeczy były dużo ważniejsze niż ja sama. I tak żyłam w tym takim poczuciu e, krzywdy, w poczu-, poczuciu niesprawiedliwości. E, do pewnego momentu, kiedy zaczęłam czuć, że jako matka ja nie chcę tak żyć i ja nie chcę takich wartości przekazywać swojemu synowi. Zaczęłam szukać różnego rodzaju pomocy. I na jednym z eventów zobaczyłam Kamilę Rowińską. Zainspirowała mnie niesamowicie jej osobowość, jej ogromny, e, taki temperament, jej ogromna taka siła, a przede wszystkim spójność z tym wszystkim, co mówi. Zaczęłam jej się trochę przyglądać. E, zaczęłam szukać więcej informacji i nadszedł taki dzień, kiedy, e, poszłam na kobietę niezależną. Pamiętam, to był dzień, e, niesamowity i wiedziałam, że pakiet mastera, który proponuję, musi być mój. Z racji mojej bardzo trudnej sytuacji, e, finansowej i dużych długów, niestety miałam w portfelu tylko sto złotych. Nie zastanawiałam się, co będzie później i skąd wezmę te pieniądze, natomiast wiedziałam, że to jest jedyne sto złotych, które ja muszę przeznaczyć na ten master, że to jest coś, co pozwoli mi po prostu ruszyć i pójść do przodu. E, udało mi się przekonać osobę, która, e, przyjmowała formularz, żeby tylko mm, dała te sto złotych, a resztę było to rozłożone w ratach. Nie wiedziałam, skąd kompletnie wezmę te pieniądze, ale wiedziałam, że muszę je wziąć. To było pół roku, e, dla mnie dosyć, e, trudne, ale wiedziałam, że mogę i to zrobię. I zrobiłam to, słuchajcie. Oczywiście jako matki i trudnej sytuacji finansowej myślę, że wtedy ta decyzja finansowa nie była do końca odpowiedzialna. Natomiast dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że to były najlepiej zainwestowane pieniądze, jakie w ogóle mogłam zainwestować. E, dlatego, że Każde z tych szkoleń, każda wiedza, każda książka, to wszystko, co, co mnie spotkało, czego się nauczyłam, ludzie, których poznałam, ćwiczenia, które bardzo skrupulatnie wykonywałam i mam każdy certyfikat z każdego szkolenia, pokazały mi, że we mnie jest tylko moja siła. To tylko ja jestem odpowiedzialna za swoje życie, za to, jakie ułożę i za wszystko, co jestem w stanie osiągnąć, czyli wyznaczanie swoich celów. Oczywiście musiałam również wesprzeć się też terapią, żeby bardzo mocno się wzmocnić, co spowodowało, że w kolejnym, w kolejnym etapie podjęłam wyzwanie Kamili Rowińskiej, które również ukończyłam. Było to czwarte wyzwanie, a wtedy to już w ogóle zaczęło się działać, dziać cuda. Powiem Wam, że od kilkunastu lat pracuję w sprzedaży, od siedmiu lat pracuję w obecnej firmie, natomiast sprzedażowo pierwsze dwa lata były dla mnie bardzo trudne. Można powiedzieć, że w skali roku, gdzie taki, można powiedzieć, dobry agent przynosi składki około pewnie stu pięćdziesięciu tysięcy, ja przynosiłam trzydzieści, więc możecie sobie wyobrazić, jak wyglądało moje wynagrodzenie. No bo faktury były na około tysiąc pięćset złotych, ZUS, wszystkie inne opłaty, dziecko na utrzymaniu, wiele innych sytuacji. E, ale to spowodowało, że powiedziałam, mówię, koniec, Niescioruk. Albo po prostu ruszysz, albo już będzie koniec. I ruszyłam, tak? Małymi krokami zaczęłam, co spowodowało, że w pierwszym roku moja sprzedaż wzrosła o trzysta procent, bo przyniosłam sto tysięcy. W następnym roku przyniosłam już dwieście tysięcy. E, pomijając to, że moje wynagrodzenie zaczęło rosnąć, na dzień dzisiejszy jest to już kwota pięciocyfrowa, z czego jestem mega dumna. E, mało tego, zaliczyłam dwie piękne, wspaniałe konferencje, na które można tylko poje- mogą tylko pojechać najlepsi sprzedawcy z naszej firmy. Była to Portugalia, Bali. W tym momencie od, od roku jestem menadżerem, tak jak już wspomniałam, mam wspaniały pięcioosobowy zespół. Zrealizowałam budżet na poziomie stu dwudziestu procent. Eee, I dalej oczywiście się rozwijam, dalej rozwijam swój zespół, ale wiecie, co najpiękniejsze jest to? Najpiękniejsze jest to, że e, wszystkie szkolenia, e, udział w wyzwaniu, oczywiście książki e, i wiele, wiele innych materiałów, które Kamila udostępnia bezpłatnie, spowodowały, że, że ja poczułam się sobą, poczułam swoją wartość, poczułam tym, że jestem piękną kobietą, że poukładałam swoje wartości, tak? To, co chcę mojemu synowi pokazać, że nie ma w życiu niemożliwych. Wszystkie ograniczenia są w naszych głowach, w tym, w jaki sposób podchodzimy do życia i jak sięgamy po nasze marzenia. Każdy z nas to może zrobić. Ja to wiem i mogłabym teraz tutaj po prostu skakać, nie wiem, z radości, ale ja wiem, że to jest początek tego, że się rozkręcam, początek e, sięgania po moje marzenia. Dziękuję wszystkim e, ludziom, całemu zespołowi R B C za to, jaką, e, jaki zespół tworzycie, jakimi jesteście ludźmi i jestem mega dumna, że mogę się od Was uczyć i rozwijać. Dziękuję za każdy dzień, godzinę. Pozdrawiam serdecznie.